Z pewnością pamiętacie aferę sędziego Milewskiego, który został przyłapany na tym, jak ustala terminy posiedzeń w sprawie Amber Gold z kimś, kogo uważał za asystenta ministra Arabskiego. Tym razem być może mamy do czynienia z dużo poważniejszą aferą. Wyobraźcie sobie, że prominentny sędzia proponuje potajemną współpracę w walce politycznej innej osobie publicznej. Robi to przy tym na tyle nieumiejętnie przy pomocy serwisu Twitter, że kilka osób jest w tej chwili w posiadaniu kompromitujących go informacji. Wiem o tym wszystkim z artykułu opublikowanym na portalu Kulisy dwadzieścia cztery przez dziennikarzy, między innymi przez Sylwestra Latkowskiego, którzy zdecydowali się nie upubliczniać jednak nazwiska opisanego sędziego. Oznacza to, że w tej chwili orzeka w Polsce sędzia, na którego ktoś ma haki, więc pozbawia go jego niezawisłości. Uważamy, że każdy ma prawo do pewności, iż jego sprawa jest rozpatrywana przez niezawisły i bezstronny sąd i dlatego naszym zdaniem ta informacja powinna być upubliczniona, a sprawa wyjaśniona przez odpowiednie organy. Jeżeli również zależy Wam na niezawisłości polskich sądów i popieracie nasz apel, prosimy, udostępnijcie tą wiadomość, wyraźcie swoje poparcie w komentarzach. Uważamy, że razem możemy przekonać redakcję do zmiany zdania i umożliwienia wyjaśnienia sytuacji i tej sprawy do końca. To bardzo ważne, dlatego bardzo dziękujemy Wam z góry za Waszą pomoc.